Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Bóg kiedyś stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Uczyń, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już.
Przyjdź, Jezu mój, na zawsze już. Zmartwychwstał z grobu po trzech dniach, by niebo nam otworzyć. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, zawsze już. Ducha Świętego zesłał też, by wszystkich nas uświęcił. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Założył święty Kościół swój, byśmy w nim byli. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Przyjdź, Jezu Maryję Matkę ludziom dał, by stworzyli nieba. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas. W każdym strapieniu i o każdej porze czuwam nad nami. Miłosierdzie Boże, kto miłosierdziu Bożemu Wesprz Jego Panu i modlitwy słucha. Gdy krew i woda z serca się polały, Bóg miłosierdzie obmył świat ten cały. Więc miłosierdzie Boże w każdym strapieniu i o każdej porze.
Módlmy się. Posileni Twoimi darami prosimy Cię, Boże, aby przez uczestnictwo w tym sakramencie wzrastał w nas Jego zbawienny owoc przez Chrystusa Pana naszego. Do zawarcia sakramentalnego związku małżeństwa przygotowują się następujące osoby: Marcin Piotr Wnuk, kawaler z Woli Mieleckiej, parafia Wola Mielecka, i Barbara Jadwiga Babiuch, panna z Zarównia, nasza parafia. Zapowiedź druga. Jeśli komuś znane byłyby okoliczności, które jako przeszkoda rozrywająca, wiążąc wyżej wymienione osoby, czynią zawierany przez nie związek małżeński nieważnym w sumieniu, zobowiązany jest powiadomić kancelarię parafialną. Przeżywamy 15. niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii tego tygodnia, w najbliższą środę, przypada wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel. Pamiętajmy w modlitwach osobistych o wszystkich, którzy są na pielgrzymich szlakach. Pamiętajmy o dzieciach, młodzieży przebywających na wakacjach. Przed kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym m.in. cykl artykułów Dzień w Kościele, przepraszam, Tydzień w Kościele, tytuły Chrzest to nie magia, obszerny, bardzo precyzyjnie pomagający nam zrozumieć, czym jest sakrament Chrztu Świętego. A potrzeba nam takich przypomnień o tym, jaką odpowiedzialność bierze na siebie każdy rodzic, który wolnym aktem woli przynosi swoje dziecko do kościoła, ofiarowuje je Bogu w tym sakramencie.
Bez wątpliwości to kolejny tytuł Lubi być pośród ludzi, Polska niekonkurencyjna, między baśnią a tragedią wymodliła uzdrowienie, poruszający artykuł w dodatku do niedzieli, ukazujący miłosierdzie Boże, cud przywrócenia do życia właściwie. Zapraszam po lipcowy numer Rycerza Niepokalanej do zakrystii. Kto jeszcze nie odebrał z osób prenumerujących. A słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Babu za wysprzątanie kościoła, za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. Natomiast o sprzątanie w nadchodzącą sobotę proszę pierwszą grupę rodzin z Piechut. Dziękuję za ofiary na Kościół złożone w minionym tygodniu państwu Marii Kozioł z Piechut, Aleksandrze i Stanisławowi Domagała z Zarównia, Marii i Krzysztofowi Domagała z Zarównia oraz Grażynie Jambor z Lublina. Serdecznie dziękuję w imieniu uczestników 41. pieszej pielgrzymki do Miejsca Piastowego i w imieniu własnym rodzinom z Zarównia, całej wspólnocie. Szczególnie dziękuję wszystkim, którzy organizowali, przygotowywali posiłek, poczęstunek. Dziękuję wszystkim, którzy zaopiekowali się pielgrzymami. Podziękowania na ręce pana Mateusza Małodzińskiego, który czuwał nad całością. Jeszcze raz z serca błogosławię wam. To na koniec, a dziękuję już w tym momencie. Cieszy mnie to, że przez tyle lat, do kogo bym się nie zwracał, do którejkolwiek ze wspólnot, zawsze zamykając czy podsumowując tę chwilę w życiu naszej parafii, która ma miejsce zawsze 10 lipca, kieruję te same słowa, słowa wdzięczności. To bardzo ważne, również w kontekście dzisiejszego słowa, czyli jako aktu miłości wobec tych, którzy są utrudzeni, obciążeni drogą, zmęczeni trasą. To dla nich ważne. Jeszcze raz dzięki. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro msza święta w intencji zmarłego Mieczysława Rób, zamówiona przez siostrę Marię Gaj z rodziną. We wtorek w godzinach porannych msza święta intencja własna. W środę o 17 w intencji zmarłego Mariana Skowrona, msza zamówiona przez wnuka Adriana z Anią. W czwartek w intencji zmarłej Marii Sabat, zamówiona przez córkę Małgorzatę z rodziną.
W piątek w intencji zmarłych Józefa Durdy w 13. rocznicę jego śmierci oraz Ireny Durda w 5. rocznicę jej śmierci. W sobotę w intencji zmarłych Anny i Władysława Sroczyńskich oraz Mariana Skowrona. W niedzielę o 8 w intencji zmarłego Franciszka Popiołka w 20. rocznicę jego śmierci. O 10:30 w intencji zmarłych Stanisława Barszcza w 4. rocznicę śmierci Jana i Henryka Barszcz. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Mam prośbę do Bartka. Otwórz, Bartek, drugą połowę drzwi, dobrze?
Weź w swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, Niepokalana, niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana, czci w nim Jezusa, naszego Pana. Niech serce Twoje, Ojca Świętego, od nieprzyjaciół zasad swych ochroni. Niech się do Pana modli za niego od złej przygody. Niechaj go broni od złej przygody. Niechaj go broni.